Święta za pasem, a my nie mamy tradycyjnej sałatki jarzynowej.
Dlatego jedziemy na targ Huana Market, aby kupić do niej składniki. A więc naszym celem dzisiaj będą warzywa. Jedziemy na targ. Jesteśmy już na lokalnym targu Huana Market. Targu, który codziennie jest czynny w godzinach popołudniowych, więc trzeba tutaj przyjechać po godzinie 15. Idziemy kupować warzywa.
No to może nic się nie nadaje specjalnie na sałatkę, ale tu możemy Wam pokazać inne warzywa, na przykład bakłażany. One zazwyczaj mają trochę inny kształt niż te, które znamy z Polski. Ogórki <clears throat> to jak najbardziej zwyczajne, a to są inne rodzaje bakłażanów. Popatrzcie, to też są bakłażany. To są najlepsze, bardzo je lubimy. A to są takie troszkę większe, one też bywają takie mniejsze, też białe, ale trochę mniejsze. O, tutaj nawet widać. Tego unikajcie. To wygląda tak ładnie, a jest bardzo gorzkie. Chyba że ktoś lubi naprawdę mocną goryczkę, ale no Tajowie to lubią, <laughs> my nie. No i to są ogórki, z których robimy ogórki kiszone. Czyli te są na mizerię, a te są do kiszenia. O, i jeszcze bakłażany, taki inny rodzaj. No i oczywiście czosnek. To jest tajski czosnek. To jest tajski czosnek, a to jest czosnek, nie wiem, może chiński. Taki trochę inny. No i oczywiście papryczki <laughs> w ogromnych ilościach i do wyboru, do koloru. A te kuleczki, już Wam pokażę, te kuleczki, one są jako dodatek taki aromatyczny do zup, do sosów.
Widzę, bardzo często je dodają. My tak tego jeszcze nie sprawdzaliśmy. Jest alejka, gdzie jest bogactwo warzyw do wyboru, do koloru. I tutaj popatrzcie, już są takie paczkowane. To wiemy, że to kosztuje 20 batów. No i to w zasadzie jest na jedno kiszenie, prawda? Taki wsad. No, a te gorzkie, one są po 10 batów, nie polecamy. No i popatrzcie, te wszystkie bakłażany, taka paczka po 10 batów. Tyle bakłażanów. Przepyszne są. A to są lady fingers, albo inaczej okra. To jest bardzo zdrowe warzywo, ale my smakowo nie przepadamy za nim, bardzo rzadko go kupujemy. No tutaj coś, co znacie doskonale, kapusta pekińska. To przeważnie 10, tak 20 batów, jak jest większa główka, tak to kosztuje. Tutaj jest kapusta pak choi. To jest tutaj bardzo popularne. <laughs> A to patrzcie, to jest niespotykane chyba w Polsce takie warzywo. To jest lufa. Ma bardzo grubą skórkę, a w środku miąższ troszkę podobny do cukinii. Całkiem smaczne. A to jest kolejne warzywo, którego radzimy unikać. To bardzo tak ładnie, niewinnie wyglądające, podobne do ogórka troszkę. Smakuje niesamowicie gorzko, ma taką goryczkę, że my nie jesteśmy w stanie go jeść. Tutaj są kapustki, takie zwykłe kapustki, jakie znamy z Polski, 20 batów taka kapustka, a tutaj widzicie, to jest kapusta pekińska. Ładnie wygląda, po 15 batów, po 20, zależnie od wielkości główki. Tutaj jest pak choi, czyli kapusta chińska, bardzo smaczna. To jest warzywo, które znacie doskonale, natka pietruszki. Niestety korzenie pietruszki tutaj praktycznie nie występują, więc nie będziemy mogli użyć ich do naszej sałatki. To jest cebulka, też znacie doskonale. A to jest coś, co można albo kochać, albo nienawidzić. To jest kolendra. Ma bardzo specyficzny smak. Trzeba tego koniecznie spróbować.
To jest winter melon. Ja nie wiem, czy to w ogóle kiedykolwiek w Polsce go chyba nie widziałam. To troszkę smakuje jak cukinia, tego typu warzywo. Bardzo smaczne. To jest w zasadzie owoc, ale w tej sytuacji jest <laughs> właściwie bardziej warzywem, bo to jest niedojrzała papaja, której się używa do popularnej tutaj papaja salad. A tu są malutkie winter melony, czyli nie wiem, zimowe <laughs> melony. Bardzo smaczne warzywo. To jest bardzo często łączone. Kolendra plus cebulka. To widocznie Tajowie lubią używać razem. Bardzo często widzimy takie łączone wiązki. No i tutaj jest koperek. A to słodki groszek. Oczywiście dodawany w całości do sosów czy do zup. Tajski czosnek. Sprzedawany w takich wiązkach. To bardzo tak właśnie często widzimy w tej formie. No i co? Oczywiście papryka. No pomidory. Tutaj te są najbardziej zbliżone chyba do tych, które znamy z Polski. Cebula, tak samo jak w Polsce, są różne rodzaje. To jest taka, powiedzmy, zwykła. Tutaj jest cebulka czerwona, szalotka, tutaj się nazywa. Ziemniaki, widzicie, wyglądają jak ziemniaki. Nic specjalnego. No i oczywiście wybór papryczek. To są normalne papryki, które nie wypalają ust. <laughs> Więc jak widzicie, takie też są dostępne i pewnie trafią do naszej sałatki. No a tutaj mamy pomidory innego rodzaju, czyli to są koktajlowe pomidorki, a te to są takie dla nas typowo azjatyckie. Właściwie w każdym kraju Azji takie podłużne, śliwkowe, one się bodaj nazywają. One są chyba najsmaczniejsze. No i tutaj mamy przepiękne kalafiory, które tutaj naprawdę są smaczne i dorodne. Mamy różne rodzaje kapusty, tutaj modra kapustka. Bardzo dobre brokuły. No i mamy marchewkę, która trafi do sałatki. A dynia, popatrzcie, dynia to tutaj jest bardzo popularna i praktycznie to na każdym stoisku można dynię spotkać. To widzicie pokrojona już taki kawałek dyni po 20 batów. No i co? Kapustki, ogórki, czyli takie warzywa, które doskonale znacie z Polski.
I tu jest coś, co bym Wam chciała pokazać, bo to jest ciekawa sprawa, odpowiednik polskiej jarzynki. To ten zestaw jest głównym składnikiem najbardziej popularnych tutaj zup, czyli tom yum, tom kha. I to co tutaj jest? Galangal, trawa cytrynowa i liście kafiru. A tutaj są te galangale takie już dorodne i osobno liście kafiru. Bardzo aromatyczna przyprawa. O, a tutaj jest trawa cytrynowa w osobnym wydaniu, ale właśnie najczęściej można to kupić w takim właśnie zestawie, gotowym do zupy. No i zobaczcie, jaka jest obfitość warzyw na tych stoiskach. Tu jest jeszcze warzywo, którego Wam nie pokazywaliśmy, a to jest bardzo popularne tutaj, Morning Glory. Bardzo częsty dodatek. No to są w zasadzie owoce, ale no nie można ich tak po prostu jeść. One są jako dodatek taki aromatyczny. To są limonki kafiru. No a tu przed nami kolejne stoisko z dużą ilością zieleniny. No i przyznam się, że nie wszystko znamy. Jeszcze nie próbowaliśmy różnych tego typu na przykład rzeczy. Jeżeli ktoś z Was mieszka tu dłużej i zna te zieleniny, to powiedzcie nam może coś na ten temat w komentarzach. To jest rabarbar? To wygląda jak rabarbar, ale nie wiem. No takie na przykład jadalne kwiaty. Sprawdzimy, co to jest, może Wam damy tam w opisie, ale nie jedliśmy tego. I tego typu.
Tutaj znane nam warzywo, czyli szparagi, po 60 batów taka wiązka. I to jest coś, czego jeszcze nie próbowaliśmy. Bardzo tu popularne. <laughs> Widzicie, jak to wygląda? Tutaj często te warzywa są już popakowane tak w takie woreczki, porcje powiedzmy. Jest podana ich cena, ile za taki woreczek. Więc tak, nam jest najłatwiej tak kupować, prawdę mówiąc, właśnie w taki sposób. Jak komuś nie chce się gotować, to może sobie kupić takie już gotowe do jedzenia warzywa. Zobaczcie, jak pięknie one wyglądają. I z gotowych już do jedzenia warzyw mamy tu kukurydzę, dwie sztuki po 25 batów. Tutaj są słodkie ziemniaki różnego rodzaju. Też taka cała paczka kosztuje 20 batów. A tutaj są surowe te ziemniaczki. Bardzo tutaj popularne. Słodkie ziemniaki. Tego jeszcze nie próbowaliśmy. Można kupić albo cały strąg, albo już gotowe fasolki. Tutaj jest stoisko z sałatami. I zobaczcie, takie sałaty, jakie znamy z Polski. Ja nie znam ich rodzajów, nazw tych sałat, ale widzicie, dokładnie to.
I taka paczka po 20 batów albo po 50, taka duża. Te są po 20 batów. To jest ciekawa sprawa. To wygląda troszkę jak fasolka szparagowa, ale to nie jest fasolka. To rośnie na drzewach, chociaż my to jemy tak trochę jak fasolkę. Oni to tutaj nawet na surowo czasem dodają do sosów, do zup, a my to po prostu gotujemy i jemy tak jak fasolkę. A tutaj mamy coś, co nadaje się na stół wielkanocny. Zobaczcie. Jajka, ale nie zwykłe jajka, tylko wypełnione masą jajeczną, taką z przyprawami. No i pieczone. Próbowaliśmy tego, całkiem niezłe. Zjedliśmy wszystkie kiszone ogórki i nowych już nie zdążymy ukisić. Dlatego do sałatki spróbujemy użyć kiszonej gorczycy. Tak to wygląda. Albo może weźmiemy taką większą. Będzie bardziej pasować do sałatki. O, albo taką. Patrz, ta ładnie wygląda. No, mamy nawet czosnek kiszony, ale raczej do świątecznej sałatki on się nie nada. No i oczywiście bambus kiszony, ale to raczej nie nasze smaki. Udało nam się znaleźć nazwę tego dziwnego warzywa. To jest fasola goa. Ona ma jeszcze kilka innych nazw, ale tego jeszcze nie próbowaliśmy i to nie tym razem. A to jest mięta. Piękna. To jest taka obfitość tych warzyw. Zobaczcie, znaleźliśmy buraki. Tutaj wcale nie są takie popularne. A to cukinia. Bardzo młoda. A tu coś nietypowego, bo jest to kwiat banana, bananowca. <laughs> Jak najbardziej jadalny, bardzo lubiany tutaj. 20 batów.
Piękne są te tykwy. Popatrzcie, jak one wyglądają. Jak są młode, to są jadalne, zanim zdrewnieją. Ale niestety lepiej wyglądają niż smakują. One nie są jakieś rewelacyjne w smaku. A to jest stoisko, na którym często kupujemy grzyby. I szczególnie lubimy właśnie te grzyby, pochwiaki, albo inaczej grzyby słomkowe. One są hodowane na słomie ryżowej. Wyglądają trochę jak nasze muchomory, ale to tylko zbieg okoliczności, bo tak naprawdę są to bezpieczne do jedzenia i bardzo dobre grzyby. No, na targu jest obfitość warzyw, tak jak widzieliście, ale niestety nie udało nam się skomponować wszystkich składników na naszą tradycyjną sałatkę, bo brakuje nam selera i korzenia pietruszki. Ale spróbujemy coś z tego, co tutaj znaleźliśmy, skomponować jakąś pyszną sałatkę świąteczną.
Moi drodzy, my właśnie skończyliśmy świętować. A co świętowaliśmy? Po raz trzeci w tym kalendarzowym roku świętowaliśmy Nowy Rok, tym razem tajski Nowy Rok, czyli Songkran. Naprawdę było bardzo głośno, bardzo mokro, a Tajowie świętowali powitanie nowego tajskiego roku. W sobotę, w niedzielę, w poniedziałek, wtorek, we środę, niektórzy nawet i we czwartek. Jak wiecie, jak widzicie, to naprawdę było super świętowanie. Notabene nie zrobiliśmy filmu <laughs> z tej uroczystości tajskiej, dlatego że było bardzo mokro, ale jeśli ktoś ma ochotę zobaczyć, jak przebiegają obchody Songkranu, w opisie tego filmu będzie link do naszego poprzedniego filmu z tego właśnie święta.
<laughs> No, a święta wielkanocne zupełnie nie są tutaj widoczne, ani od tej strony komercyjnej. No wiadomo, Tajowie już się wyświętowali <laughs> i już nawet zapomnieli o tym, że tutaj jakaś Wielkanoc nadeszła. Także jest to tylko święto dla nas farangów. No i tak właściwie bardziej w naszym gronie i w naszych sercach możemy świętować. No i to jest właściwie najważniejsze. <laughs> Więc i tego Wam życzymy. Życzymy Wam dużej obfitości na Waszych stołach i w Waszych sercach. Życzymy Wam pięknej pogody na te święta i pogody ducha też, przede wszystkim pogody ducha. No i wszystkiego najlepszego. Życzymy Wam wspaniałych świąt.
No i pamiętajcie o kontynuowaniu tradycji, bo musi być w drugi dzień świąt śmigus dyngus. My już mieliśmy w tym roku swój własny, a więc pięknych, pogodnych, wiosennych świąt.